Nasza wspólnota akademicka spotyka się dziś na uroczystym posiedzeniu Senatu. To bardzo ważne, doniosłe wydarzenie na naszej uczelni. Okres podsumowania pracy naukowej, ale przede wszystkim to uroczystość wręczenia promocji doktorskich i habilitacyjnych. Są one dla Państwa radosnym zwieńczeniem wielu lat wytrwałej pracy, wyrzeczeń osób promowanych, ale także ich rodzin. Pragnę podkreślić, że jesteśmy dumni z Państwa osiągnięć. To także dzięki Waszej pracy jesteśmy jedną z najlepszych uczelni w Polsce. Aktualnie możemy pochwalić się sukcesami w najbardziej prestiżowych rankingach międzynarodowych The Times Higher Education oraz US News Best Global University Rankings. Nasza uczelnia została spozycjonowana w 11 setce w głównym rankingu The Times Higher Education. Ale co szczególnie istotne, zajmujemy trzecie miejsce spośród uwzględnionych polskich uczelni. Szanowni Państwo, jesteśmy szczególnie dumni z faktu, że badania naukowe naszych pracowników owocują licznymi, bardzo dobrymi publikacjami. W 2021 roku nasi naukowcy opublikowali 872 prace, które zostały zarejestrowane w prestiżowej bazie Web of Science Core Collection o łącznej wartości Impact Factor 3,5 tysiąca. O wysokiej jakości naszych publikacji świadczą też wartości cytowań. W 2021 roku publikacje z afiliacją UMB były cytowane blisko 20 tysięcy razy, co jest liczbą dwukrotnie wyższą w porównaniu do roku 2018, a dziesięciokrotnie wyższą w porównaniu do roku 2008.
Doctorandae et doctorandi clarissimi. Superatis cum laude examinibus qua lege constituta sunt ad explorandam doctrinam eorum, qui doctoris nomen en honores consequi student, adistis nos, ut vos eo honore, quem appetistis in hoc solemni consensu ornaremus. Sed prius fide est danda, vos tales semper futuros, quales vos esse iubebit dignitas, quam obtinebitis. Et nos fore vos superamus.